Cześć w kolejnym odcinku unboxingu. Dziś będę pokazywał grę Wiedźmin trzy, Dziki Gon edycja kompletna. Zostaw like i subskrypcję, a ja zaczynam. Nagrywam to w innym miejscu, bo chcę sprawdzić, czy tak będzie lepiej, czy może powinienem nagrywać tam, gdzie nagrywałem wcześniej. Dajcie znać w komentarzu. Muszę wam pokazać to pudełko. Zrobili je niesamowicie, z tym zajefajnym efektem trzy D. W środku karta magnetyczna i co najważniejsze, gra ze wszystkimi D L C i to na płycie super sprawa. Do tego dorzucili steelbooka. Jak widzicie, edycja jest naprawdę bogata. To się nazywa kompletny zestaw dla fana. Zaraz wszystko dokładnie obejrzymy, więc zostańcie do końca, żeby nie przegapić żadnego detalu. Spójrzcie tylko na ten steelbook. Jest po prostu piękny, z epicką grafiką, która jest świetnie wytłoczona i robi niesamowite wrażenie w tym błyszczącym metalu. To jest ten element, który musi mieć każdy kolekcjoner. Natomiast w standardowym pudełku z samą grą, to jak zawsze bieda. Myślałem, że znajdę tam jakiś mały dodatek, ale niestety. I to by było na tyle, jeśli chodzi o unboxing edycji kompletnej. Dajcie znać w komentarzach, co wam się najbardziej spodobało i czy macie już tę grę w swojej kolekcji. Dzięki za oglądanie.